Jestem trenerem Uczniowskiego Klubu Sportowego Jedynka Myślenice. Od 6 lat prowadzę ten zespół. Drugi rok graliśmy w Śląskiej drugiej lidze seniorów. Nie ukończyliśmy jej rozgrywek, ponieważ ze względu na pandemię zamknięto halę w Myślenicach w kwietniu i nie mogliśmy dokończyć spotkań. W następnym sezonie też będziemy grać w tych rozgrywkach. No ale jakoś dajemy radę, jesteśmy klubem amatorskim. Żyjemy dlatego, że chłopcy chcą pracować. Mamy sponsora dosyć zacnego, bo Orlen. Mam nadzieję, że będzie nas dalej sponsorował przez następne lata. Urząd Miasta nam pomaga, rodzice. Myślałem kiedyś na początku, że to będzie klub ściśle prawie zawodowy, ale okazało się, że realia pandemii i życie zmieniło tą sytuację i także będziemy klubem amatorskim, gramy dla przyjemności, chociaż niewykluczone, że z tej grupy się kilku dobrych zawodników na arenę ogólnopolską wyłoni, czego sobie i chłopakom życzę. W tej chwili jesteśmy w okresie roztrenowania. Dzisiejszy trening to było roztrenowanie, taka zabawa z piłką i na siłowni terenowej. Przygotowania do nowego sezonu. Zaczniemy od treningów w Myślenicach przez 2 tygodnie, później wyjeżdżamy, mamy w planie obóz dla zespołu w Dąbrowie Tarnowskiej, jak co roku, 12-dniowy. Myślę, że to pozwoli nam przygotować się właściwie do rozgrywek, chociaż samo przygotowanie jest utrudnione, ponieważ ze względu na to, że dużo mamy młodzieży studiującej. W tej chwili mam 7 studentów, aktualnie jest sesja, dlatego dzisiaj na treningu było dużo absencji.
Dziękuję wszystkim sponsorom, a w szczególności Orlenowi, który nas bardzo wspomaga i mam nadzieję razem z chłopakami, że w następnych latach też będzie nam pomagał. Dziękujemy jeszcze raz serdecznie za pomoc. I Urzędowi Miasta, który też wspomaga nas w sposób właściwy. Dziękuję.